Trzecia w nocy. Jestem fest spóźniony. Klasycznie. Siemano!
Siemano! Leżę z pieskami, czekam na ciebie, aż będziesz gotowy, a ty w samych gaciach i polarku.
Pewnie się zastanawiacie, co Max tu robi, jak on tu wszedł o trzeciej w nocy. Ola go wpuściła. Idę się wykąpać i jedziemy, dobra?
O Jezus, dobra.
New York! Coś tam, coś tam jest crazy!
Gdzie się tak śpieszysz, Johnny, uspokój się. Ty wszystko robisz tak, jakby sekundy miało ci zabraknąć.
A to tak dynamicznie do przebitki dla widza.
Aha!
15 minut zajęło mi ogarnięcie się. Możemy wychodzić z domu. Jezus, skipper! Musi uważać! Póki nie ma wszystkich, mogę powiedzieć, że się stresuję strasznie.
Czym się stresujesz?
Stary, że was nie wpuszczą.
<laughs> Że was nie wpuszczą.
Czemu?
Mamy Tomka, który wyrobił dopiero co paszport. I mamy Kingę, która też wyrobiła dopiero co paszport i nie potrafi rozmawiać po angielsku. Bo jak wchodzisz do Stanów, to jest ta kontrola, jest ta rozmowa. I wiesz, i jak ktoś ma świeżutki paszport, to go bardziej trzepią.
I jak...
Tylko nie mów tego Kindze, bo ona się zestresuje jeszcze bardziej.
Tak, to będzie koniec. Ona się...
I...
Stary, ja z nią dzisiaj trenowałem rozmowę.
O. I jak poszło?
Trenowałem z nią rozmowę.
Okej, rozumiem.
Może być źle, no.
Dlatego nie mówię tego przy nich, ale bardzo boję się kontroli w Stanach. Właśnie, moi drodzy, lecimy do Nowego Jorku, tak jak już słyszeliście pod prysznicem. Lecę ja, Alex, Kinga, Maksiu i Tomek i dwóch operatorów.
Tomek.
Czyli w 7 osób lecimy. No niestety Olcia z nami nie leci ze względów oczywistych, aczkolwiek z Olą będzie mieszkać Oli tata, będzie wychodził z psami, będzie jeździł kontrolować nasz dom, będzie jakby wszystko robił, także Ola leży i odpoczywa.
I pachnie.
Tak. Ja wolę odpoczywać w domu niż z wami biegać i nagrywać. W sensie jakby nie dałabym rady z wami biegać i nagrywać, nie?
No, dokładnie tak.
Więc zostaję w domku.
Za to będzie dużo filmów, także subskrybujcie. Przypominam, że filmy są codziennie o 14:00, a my jedziemy. Cześć!
Dzień dobry.
Dzień dobry, gotowa?
3:40, prawie gotowa, tylko z psycha trochę siada, ale jest dobrze.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Wow, ale team macie!
Cześć!
Siema!
Siemka.
Siema! Przeszliśmy już odprawę, nie jesteśmy spóźnieni na szczęście. Lecimy generalnie przez...
Kopenhagę.
Kopenhagę. Aha. O, Kopenhaga.
Kurwa.
Myślałem nad tym jakieś 3 minuty.
I mamy tam 6 godzin, nie?
Tak, mamy tam aż 6 godzin i wtedy lot do New York City.
I zobaczymy, czy dostaniemy się do New York City.
Jak...
Dobra, dobra, dzięki, do zobaczenia, hej. Ola szuka i będzie jechała.
Nie wziąłem prawka. Auto jest na mnie.
No, lipa by była straszna, to jest spokój.
Nie zmienisz danych w wynajmującego.
No ale powinniśmy zdążyć, żeby Ola jeszcze przyjechała. Mamy godzinę z hakiem, godzina 8 minut do wylotu.
Ale do wylotu.
O, do wylotu.
Do wylotu. No ale Ola będzie tu w ciągu pół godziny, jak ten.
Maksymalnie raczej, no.
Podejdę do kontroli i tyle. A póki co wrapika sobie opierdzielimy.
Ja uwielbiam to, że to jest takim luzem. To było tak, zapomnieliśmy kart do Azji, nie mamy jak płacić, nie mamy jak cokolwiek kupić.
No bo ja już się w życiu... Ja już się nie stresuję w życiu, jakby nie ma sensu się stresować.
Paweł,
Co mi to zmieni, że będę się stresował, stary?
no nic, to prawda, to fakt.
Nic totalnie.
To jest dobre podejście.
Aleks, masz prawo jazdy?
Mam prawo jazdy.
A tam nie można jeździć bez prawa jazdy?
Dobra, odkleja, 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 nie?
Można, normalnie!
<laughs> Kinga nieraz jeździła za granicą bez prawa jazdy, no przecież <laughs> polskie prawo jazdy jest na Polskę, tak?
Będę robiła test maczy w każdym miejscu, w którym w ogóle będzie dostępna. Teraz jest macza z lotniska, z Gdańska. Sprawdźmy, czy jest dobra. Zrobili ją w jakieś 2 minuty. W życiu nie widziałam, żeby ktoś zrobił tak szybko maczę.
Ale w sumie masz do...
6 na 10. Piłam lepsze, sama robię lepszą, ale jest znośna.
Żarcie przedlotniskowe, też na lotnisku. Jemy salat z ptory, bo jest zdrowy. I chciałem maka, ale Paweł powiedział, zjedz coś zdrowego.
Ola jedzie z prawkiem, także chyba wyrobimy się.
To jest pyszne.
Pani mi bardzo dobra.
9 na 10. No, serio so cool.
Pyszne są te wrapy.
Ja mam tutaj tajski kurczak, kurczak chili, kasza pęczak, mango, surowa... Nie surowa, surówka z kapusty, warzywa, dressing, takie o.
Mam to. Dobrze, że była 5 rano, a nie jakaś 15, bo tak by Ola tu nie dojechała za cholerę. A tak mamy ogarnięty temat i nie będzie problemu na miejscu, bo pewnie by się dogadał. Aczkolwiek lepiej mieć, nie? Dokument ze sobą. Mamy to!
Udało się.
Jest! Jest! Jest prawko! Prawko, będziemy jeździć. Stary, lecimy do Stanów.
No.
Czaisz?
Nie czaję jeszcze właśnie. Ja czaję, jak będziemy na miejscu.
Sas, sas.
Z nim w ogóle najczęściej są wypadki.
Serio? Arbusami?
Mhm.
Ten płyjący samolot, nie?
Ja to wymyśliłem właśnie. Nie wiem, czemu oni w to wierzą, stary.
Stresuję się bardzo. Jest źle. Najgorzej chyba ta rozmowa, ale samo przekroczenie granicy mi już dużo da.
<laughs> Ja się cieszę i stresem.
Cieszysz się?
W sensie jakby...
Tłumacz się teraz, no.
No fajnie, że masz dużo emocji, o tak, będzie dobrze.
Nawala mnie brzuch strasznie z tego stresu. Nie spałam nic a nic.
<laughs> Widać.
Aha, dzięki.
Saved on board. No i co tu jest ciekawego?
No trzeba tak otworzyć, tak uciec.
<laughs> O tak, Kinga.
Pokaż Kini, bo to ten, Kinia musisz tego nauczyć.
Tak.
Potrzeba umieć w samolocie.
W razie co?
W razie W.
Znaczy, wiesz, co się zdarza.
Ja już leciałam 2 razy, wiecie o tym, próbujecie mnie tutaj wrobić.
Nie, ale poważnie trzeba to umieć.
No, drogi ewakuacyjne i co w razie pożaru albo coś.
No to wiem, tutaj wyskakuje takie coś.
Ale nauczyła się tego przed lotem, czy nie?
Przestańcie mi robić ciula.
No naprawdę, kupujesz bilet, to jest taki poradnik.
Ale zaraz pani wstanie i będzie nam pokazywać wszystko.
Ale to nie to samo, musisz dać, pani będzie pokazać tylko, jak zapiąć pasy, jak maseczkę przypiąć, a drogi
O nie.
Nie no, nie róbcie sobie ze mnie jaj.
ewakuacyjne?
A nie, serio mamy mówić? Powaga?
No poważnie ci mówię.
Jo.
Kinga, też pamiętaj, że ty masz bardzo odpowiedzialne miejsce, ponieważ ty decydujesz, czy biegniecie w prawo, czy w lewo. I jesteś tutaj, wiesz, głową całego tego rzędu, nie?
Umrzemy.
No
Wszyscy umrzemy. I to przeze mnie.
będzie zabawnie.
To będzie ciekawa wycieczka.
Musimy słuchać pana, bardzo ważne. On instruuje, co mamy robić. Już mi uszy rozsadza, jeszcze nie lądujemy.
Witam w Danii. Siema. Wstajemy.
Yo.
Przeżyliśmy. Żyję, cieszę się.
Dobra, czy będzie nasz lot pokazany?
O, 7-Eleven.
Nie będzie nasz lot pokazany.
Który mamy?
Mamy lot o 13 dopiero, 12 coś, 12:50. Mamy 5 godzin w Kopenhadze.
Drzemka.
Drzemka.
Drzemka byłaby...
Drzemka. Byłaby super, serio.
Szukamy jakiejś strefy chillu.
Powinniśmy... Stary, tu pisze Silent Room.
To idziemy zobaczyć coś w Silent Roomie. Ale jest tylko jedna kanapa dla nas. No, także to tyle w tym Silent Roomie. Dobra, to śpimy na zmiany. Przyszliśmy tu zrobić recenzję i spaliśmy. Co sądzisz w tym miejscu?
To jest najlepsze miejsce na lotnisku. Każde lotnisko powinno mieć Silent Room.
Idziemy coś zjeść. Coś duńskiego.
Oni mają kiepską kuchnię.
Przekonajmy się. Steph's Place. Duńska kiełbasa. Zobaczmy, jak smakuje. Wygląda apetycznie. Tak się prezentuje. Smakujemy kiełbaskę z małą bułeczką. Fajna. Parówo kiełbasa bym to nazwał. Bułka jak w typowym hot dogu. Spoko posiłek. 6 na 10, bo zapłaciłem za to 40 zł.
Przeszliśmy kontrolę pierwszą.
Jej!
Ale kima dobra jest.
O, fest dobra jest kima.
Chłopie. Ja tu idę chimnąć co jeszcze.
Kima jest genialna.
O. O. Czekamy już na lot główny do USA. Przeszliśmy właśnie kontrolę już do samolotu.
Kto przeszedł, ten przeszedł.
Zrobili totalnie losową kontrolę walizki. Kindze akurat.
Akurat Kindze.
Aleks z nią został, powiedział, że nie ogarnia angielskiego i z nią zostanie.
Ale to jest taki pech.
To jest losowiak.
Taki pech i nigdy się z tym nie spotkałem, ale masakra po prostu, nie?
Ale to znaczy, że w Stanach się uda, bo już tutaj <laughs> wyszło dwa razy.
No właśnie, to oznacza, że Kinia jest podejrzana dla ludzi. Doszliśmy, dlaczego tak doszło. Kinga miała 3 eski na bilecie, a to znaczy, że masz dodatkową kontrolę, bo nie odpowiedziałeś na przykład na jakieś pytania.
Tak.
Na Kinga przez to, że nie rozumiała angielskiego, nie odpowiedziała na przykład, czy tylko ty miałeś dostęp do swojej walizki i ją pakowałeś, bo o to pytali. Więc dlatego wzięli Kinię, żeby po prostu jej zweryfikować walizkę. Gorzej jak przez te 3 eski w Stanach jeszcze ją wezmą, bo przechodzisz przez takie nothing to declare, albo masz właśnie ten i tam często ci łapie celna.
No.
I przez 3 eski mogą ją wyłapać przy kontroli i ją tam jeszcze wrzucić.
Ja pierdzielę.
Wsiadamy już do samolotu. Zobaczymy, czy Kinga do nas dołączy w ogóle.
To New York.
Udało się?
Przeszłam swoją pierwszą w życiu kontrolę. Ale Aleks mi dużo pomógł, bez niego nie dałabym rady.
No śmiesznie ogólnie, Kinia jedyna taka zestresowana, co nie? I to ty, ona, akurat ona na kontrolę. Lecimy do Stanów.
Czy to będzie twój pierwszy posiłek samolotowy taki, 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 taki?
Nie. Jak leciliśmy do Korei, to jedliśmy.
A, jedliśmy.
Nie cierpię.
To jest pasztet?
Nie wiem.
Nie pasztet, co ty? Gdzie masz pasztet? Tu?
To nie jest pasztet?
To jest ciasto.
Aha, wygląda jak pasztet.
<laughs> Pasztet to taki chyba polski bardziej, nie? Ciacho, jabłecznik. To jest jabłecznik. No.
O, fajnie. A wyjmij je sobie.
Ale lipa, stary, że nie było nic do wyboru.
No, nie było totalnie wyboru. Tu akurat minus dla Sasu.
Pieczarki wyciągnięte. Sprawdźmy, jak to smakuje. Najpierw sam kurczak. Daję kurczakiem, ale ja nie będę rzetelny, bo ja dalej czuję grzyby w sosie. Makaron nieźle ugotowany. I mimo, że czuję pieczarki, jest spoko. Serio, zjedz.
Ale jestem głodna. Jest w porządku. Nie jest jakieś ale nie jest powalające.
No, spoko.
Takie jedzenie, bo jesteś głodny, to zjesz.
Ej, naprawdę dobre. Serio, jeden z lepszych, jaki jadłem posiłków. Przecenimy jeszcze raz pasztet szarlotkę. Dobre, mało słodkie. Bardzo często te linie ludzi, że mają po prostu sam cukier.
Mi najbardziej smakuje bułka. Jest serio dobra.
O, super. Nie no, dobry posiłek.
Ale szamka, ty. To jest ciepła bułeczka. Ta bułka jest ciepła, czaisz? Nie no, prezentuje się pięknie. I cyk. Okej, dobra. <laughs> Myślałem, że będzie wyglądało ciutkę lepiej. Taki tam grzybek, jakiś szpinak. Jest mega fajnie, że dostajemy jedzenie. Jest mega fajnie, że jest ono ciepłe. Wygląda jak wygląda, ale jest.
No kurwa.
Dobre?
Dobre.
Serio?
No, wyglądało trochę, ale smakuje naprawdę spoko.
Zostały nam 2 godziny do celu. Większość sobie pospała, niektórzy dalej jeszcze sobie śpią. Ogólnie jak wylądujemy, to w Polsce będzie już 21 jakoś, nie?
A u nas będzie która? 17?
15, 14:30.
Kozak. My jeszcze mamy cały dzień do spędzenia.
No, kontrolę i tak dalej, nie? Z 2 godziny.
O Jezu, rzeczywiście.
To jest najgorsze, jak się wlatuje do tych Stanów. Wlatujesz, masz jeszcze kontrolę. No mam nadzieję, że jeszcze światło dzienne załapiemy, żebyście zobaczyli ten pierwszy widok tych ulic i tego wszystkiego jeszcze w świetle dziennym, nie w nocy.
Fajnie by było.
Mam nadzieję, że się uda.
Idziemy zjeść coś ten tego?
Pójdziemy zjeść, pójdziemy odebrać furę, potem pójdziemy zjeść i tak dalej. Ale ogólnie uważam, że te siedzenia w sasie są naprawdę G.
Jest spoko.
Jest serio spoko, no.
Jest spoko, no to tak uważam.
Jak tam?
Jestem bardzo zmęczony, a nie jestem w stanie zasnąć. Natomiast zaczynam się obawiać o tę kontrolę powolutku.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Powiedziałbym wam wszystkim witamy w USA, ale jeszcze musicie przejść kontrolę, nie?
No właśnie.
Więc jak przejdziemy paszportówkę, to wtedy oficjalnie was przywitam w USA. Udało mi się wejść, przepuścili mnie, ja byłem pierwszy, także zobaczymy, czy wszyscy przejdą.
Jest! Stary, jak się stresuję, totalnie odbiera mi mowę języka angielskiego, jest masakra.
Ale udało się.
Udało mi się, tak.
No. A mówiłeś pani, że jesteś ze mną, czy nie?
Jakby... Tak, w sensie jak ona powiedziała, że jakby zacząłem jej opowiadać też 7 dni, też jakby...
A. No. Ten sam adres.
To mówię, like my friend.
Okej, dobrze.
I po prostu, wiesz, ogarnęliśmy.
A, dobrze.
Jesteśmy. Udało się.
Lajtowo, w trójeczkę przeszliśmy.
No i teraz...
A wiecie, kogo jeszcze nie ma?
Kingi.
I Maxa.
Kingi, ale dlatego, że przed nimi jakaś pani poszła na kontrolę i ją specjalnie ją zgarnęli, dlatego oni stoją i cały czas są w kolejce i w ogóle nie ma tego.
Tak. Były trzy takie młode koleżanki wyglądające trochę jak Kinga i jedną z nich siup.
Git było?
Tak, no na luzie. Trochę postaliśmy, mieliśmy długą kolejkę. Ja się na początku zestresowałem, pani mnie pyta...
Przed wami babka ten, nie?
Tak. Babka mnie pyta, wiesz, na ile tu przyjechaliśmy, a ja mówię, yeah, I have address, I can show you right now.
<laughs> A Kinga coś pytała? Pytała cię o coś?
Na końcu, ale powiedziałam, o, Max tam mi opowiedział.
A.
Ja przytakiwałam, ale całkiem rozumiałam, dopóki mnie nie zapytała.
Była... Pytała, czym się zajmujemy. Powiedziałem, że jesteśmy influencerami.
No bardzo dobrze, ja też mówię.
Powiedziałem, że robiłem 7 dni w Dubaju za grosz, ona zapytała, czy tu też będę robił teraz. <laughs>
Dobra, walizki. Ogólnie jesteśmy ostatni, nie? Także jestem ciekaw, czy nasze walizki są.
No fajnie by było.
Jest twoja na końcu.
O, jest moja. Myślałem, że nie będzie stary.
Moja też jest. Idealnie wyszliśmy na sunset. Chociaż tyle. Zobaczcie chociaż drogę i auta pierwsze.
Yo! Welcome in the United States!
Ale jazda.
Cool.
Ale będzie zajebiście w ogóle.
No oficjalnie weszliśmy do Nowego Jorku. Znaczy do Newark, ale prawie do Nowego Jorku.
Newark. Do Newark. To prawie jak New York.
Nowa praca, tak? New work.
Tak, Newark, nowa praca.
Nowa robota, sorry.
Dobra, z powrotem na lotnisko, bo musimy auto ogarnąć.
Zaraz się pożygam.
Czemu?
Naprawdę jestem podekscytowany, zaraz wymiotuję ze stresu.
Ja też.
Mówię poważnie, czuję na brzuchu.
Wiesz, tak jak mówiliśmy, to są nasze marzenia, nie?
No i no Stany to było marzenie, fest.
No, normalnie.
Znaczy ja typowo Nowy Jork na przykład.
W ogóle widzowie, to się zaczęło od tego, że pisaliście, że content na hali jest słaby.
To jest ciekawa historia.
I się zgadzamy z tym, więc zaczęliśmy zastanawiać się, co zrobić, żeby ten content ulepszyć. I chcieliśmy wynająć na 1-2 dni dom w Gdańsku, gdzieś obok nas, żeby ponagrywać odcinki w tym domu. Potem przeszło do domku na Kaszubach, na tydzień, na Mazurach ewentualnie, żebyśmy sobie pomieszkali razem.
Na Mazurach też.
I nagle Tomek palnął, moim marzeniem jest Nowy Jork. A ja wchodzę w Skyscanner, patrzę bilety, 2 godziny minęły i tak oto tu jesteśmy.
Opłaca się.
Dla mnie to jest tak odklejone, że my tu jesteśmy, bo w ogóle Stany były tak nieosiągalne w mojej głowie. Nie sądziłem, że na przestrzeni 5-10 lat się tutaj znajdę, nie?
No co lepsze po tej decyzji,
Mega mocne gówno.
W ogóle...
po 15 minutach byłem w paszportówce, nie? Bo ogarniać paszport.
Tak, to było najlepsze, podjęliśmy do decyzji, ja mówię, Tomek, ty masz paszport? A Tomek, nie.
Zaraz będę miał.
No to jedziesz na paszport. I pojechał na paszport. Kinia to samo.
No.
Mamy zaplanowane dużo takich amerykańskich atrakcji, takich zajebistych amerykańskich atrakcji.
To jest zajebiste, to jest metro w samolocie, w sensie na lotnisku, what the fuck?
A my nic nie wiemy.
To jest właśnie zajebiste. Dlatego mamy nadzieję, że takie vlogi się
Będziemy siedzieć z nim.
Będziemy siedzieć w amerykańskim samochodzie, czajcie?
spodobają.
Będziemy jeździli po amerykańskich ulicach.
Ale nie!
Cieszę się, że coś, co dla mnie już jest normą, no mimo wszystko, jest dla kogoś takim czymś wow, to mnie bardziej jara niż cokolwiek innego, nie? Będzie fajne, intensywne 7 dni.
Jaka jest szansa, że Paweł wziął Cybertrucka?
To by było za mocne. Jakby wziął Cybertrucka, to jest mocno. To jest grubo.
To by było za mocno ogólnie.
To by było za mocno, no.
Chyba za, no.
Ale myślę, że mógł wziąć nawet Tesla Model X siedmioosobową. Jest na to opcja, jest na to opcja.
Mógł, no. Ale czy jeśli by się decydował na Teslę, to myślisz, że poszedłby na Xa, czy raczej w Cybertrucka?
Nie wiem.
Mam klucze!
Jest Chrysler, yeah!
Po amerykańsku?
Czyli będzie Chrysler Town Country, albo Pacifica, albo coś takiego. Pacifica prawdopodobnie, bo to jest van, taki siedmioosobowy.
Witam w rodzinnym wanie, moi kochani!
Yeah!
Oto nasz samochód na najbliższe 7 dni.
Jej!
To jest Pacifica czy Town Country?
Pacyfika.
Klika.
Pacifica, cool.
Stary, on ma... Patrzcie to, uwaga!
Silnik zdanie?
Nie, drzwi się otworzą same, patrzcie.
Nie gadaj.
Yeah.
Yeah!
Kinga, podoba ci się?
Bardzo, matko jedyna, jakie to jest wielkie, to jest większe ode mnie. W Polsce nie widziałam takiego auta.
Myślę, że każde auto jest większe od ciebie.
No nie jest jednak to aż tyle miejsca, ile myślałem. O! Ej, ale ogólnie ładne jest to auto.
Pacifica jest bardzo ładna, zobacz, skrzynia biegów, tutaj wszystko, interior, on jest mega ładny.
Gdzie to ma skrzynię?
Tutaj!
A tu!
Tu masz.
Chłopie, D.
Kupujemy służbowego Chryslera.
Tu jest taki vibe, o mój Boże.
Idziemy na sklep. Wiecie co, my byliśmy jedynie gdzie no, to na lotnisku, przy wynajmie samochodów i na parkingu.
I na parkingu, i to są nasze reakcje. Pierwsza taka porządna odklejka to będzie sklep.
Idziemy Arizona taka. <laughs> I kupujesz dwie Arizony cały wyjazd i koniec.
Yeah.
Kocham ten kraj.
Ja już też.
Ja już się zakochałem.
A wiecie, ile tu jesteśmy? <laughs> 7 długich dni.
Wszędzie pick-upy, ramy, te suwy genialne. Ja uwielbiam taki vibe.
Zatrzymaliśmy się na pit stopie na autostradzie. Chodźcie mi się! Cieszę się, że wy się tak cieszycie.
No stary!
Dla nas to jest plac zabaw.
Naprawdę, to jest dla mnie... Oni, jedzie auto, oni się cieszą, jedzie tir, oni się cieszą.
Polska, beka!
Dawno nas tak szczęśliwych nie widziałeś chyba.
Widzą to, oni się cieszą.
Ej, no.
No, naprawdę, mega się jaram, fajnie. Moi kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Jesteśmy w Nowym Jorku, w sensie w New Jersey aktualnie, ale jutro na przykład będziemy w Nowym Jorku.
Ale w Nowym Jorku.
Filmy codziennie o 14:00. Zapraszam na nasze Instagramy, bo tam fajne fotki, fajne reelsy, fajne TikToki też leciały z wyjazdu i tak dalej.
Wszystko fajne.
Widzimy się jutro o 14:00 w kolejnym filmie ze Stanów Zjednoczonych.
See ya!
Kochamy was, pa!